Jeżeli podjąłeś już decyzję o działaniu, masz wizję swojej nowej, pięknej rzeczywistości, to nie myśl, nie łudź się, <laughs> że zniechęcenie i brak wiary cię nie dopadną. Zwłaszcza gdy efekty nie są jeszcze widoczne, co jest zupełnie normalne w fazie początkowej. Ale przyjdzie ochota, żeby to porzucić. Szkoda by było. Przecież czułeś to, czułaś to. To była twoja wymarzona przyszłość. Już wiesz, jak działać. Tak więc zaobserwuj to, zaobserwuj ten etap, który przyjdzie i który jest do przejścia. I działaj nadal. Działaj nawet gdy nie masz ochoty. Pokonaj słabości. A wtedy <laughs> inspiracja cię odnajdzie. Powróci wiara i zrealizujesz swoją wymarzoną rzeczywistość. <laughs>